Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale My Kobietki, z tej strony Iwona Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd ze sklepu Sinsay.
i Beata.
Zamówiłyśmy kilka ubrań z nowej kolekcji, więc jeśli lubicie ten sklep albo po prostu jesteście ciekawi, co zamówiłyśmy, to zapraszamy Was do oglądania. Mamy nadzieję, że miło spędzicie z nami czas. Dzisiejszy odcinek zacznę od zestawienia koszulka i spodnie. Zacznę od góry. Jeśli chodzi o koszulkę, to jest to moim zdaniem taki basic, który świetnie sprawdzi się przez cały rok, na przykład pod swetry, pod marynarkę, ale możecie ją również nosić solo. Jest ona dostępna w trzech wersjach kolorystycznych. Ja wybrałam tą w kolorze brązowym, ale możecie ją kupić jeszcze w kolorze kremowym i w kolorze czarnym. Zobaczcie, tak wygląda ten kolor. W składzie mamy tu 95% bawełny i 5% elastanu. Jak widzicie, jest ona dopasowana do sylwetki. Mamy tu okrągły dekolt. Na mnie widzicie koszulkę w rozmiarze M i tak wygląda ona na mojej sylwetce. A jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 17,99. Jeśli chodzi o spodnie, to zdecydowanie jest to propozycja dla dziewczyn, które lubią spodnie z szeroką nogawką, bo właśnie taką tu mamy. Spodnie wykonane są z cienkiego materiału, także super sprawdzą się wiosną. W składzie mamy tu 22% wiskozy, a reszta to poliester i elastan. W pasie są one ładnie dopasowane do sylwetki. Jak widzicie, mamy tu ozdobne zaszewki. Spodnie posiadają również szlufki, także możemy założyć sobie tu swój ulubiony pasek. Pasek, który tu widzicie, jest dołączony do spodni, ale możecie go zastąpić, tak jak już powiedziałam, swoim ulubionym. Spodnie posiadają również kieszenie. Jeśli chodzi o cenę, to kosztują 59,99 i na mnie widzicie rozmiar M.
Moje propozycje zacznę od zestawienia koszulka i spodnie dresowe. Zacznę od góry. Jest to taka zwykła koszulka z okrągłym dekoltem i krótkim rękawem. Wykonana jest w 100% z bawełny. Zobaczcie, tak wygląda ten materiał z bliska. Oprócz koloru, który widzicie na mnie, możecie ją kupić jeszcze w czterech innych wersjach kolorystycznych. Także myślę, że znajdziecie tu idealny kolor dla siebie. Na mnie widzicie koszulkę w rozmiarze L, natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłacicie za nią 10 zł bez grosza. Jeśli chodzi o spodnie, to tak jak już wspominałam, są to spodnie dresowe. Jak widzicie, mają one wysoki stan. W pasie posiadają troczki, dzięki którym możemy sobie regulować ich szerokość w talii. Posiadają również ozdobne przeszycia na nogawkach. Nogawka zakończona jest ściągaczem. Mamy tu również kieszenie. Zobaczcie, tak wyglądają spodnie z bliska. W ich składzie mamy 46% wiskozy, a reszta to poliester i elastan. Dostępne są tylko w tej wersji kolorystycznej. Mam je w rozmiarze L.
I przypominam, że taki też rozmiar noszę na co dzień i kosztują one 49,99. Chustę, którą widzicie na moich włosach, również kupiłam w sklepie Sinsay. Oprócz koloru, który ja wybrałam, czyli koloru beżowego, możecie ją kupić jeszcze w czterech innych wersjach kolorystycznych. Wykonana jest w 100% z poliestru. Możecie ją nosić właśnie w ten sposób, jak w tej chwili ja, albo możecie ją przywiązać sobie do torebki, czy też przy dekolcie, na przykład przy koszuli, w zależności jaki macie na nią pomysł. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłacicie za nią 10 zł bez grosza. Drogie panie, do spodni, które Wam przed chwilą pokazywałam, możecie sobie kupić taką bluzę typu bomberka, tym samym tworząc sobie bardzo fajny zestaw. Jak widzicie, bluza zapinana jest na złoty suwak. Mamy tu również kieszenie. Tak wygląda bluza w rozmiarze L. Pokażę Wam również długość rękawa. Mamy tu identyczny skład jak w przypadku spodni, czyli 46% wiskozy, a reszta to poliester i elastan. Dostępna jest tylko w tej wersji kolorystycznej i kosztuje 59,99.
Zamówiłam również 3 kurtki, oto pierwsza z nich, ramoneska wykonana z imitacji zamszu. W składzie mamy tu 100% poliestru. Oprócz koloru, który widzicie na mnie, możecie ją kupić jeszcze w 3 innych wersjach kolorystycznych. Tak wygląda ten kolor z bliska. Jak widzicie, mamy tu złote detale. Kurtka posiada również po całości podszewkę. Koniecznie muszę wspomnieć również o rozmiarze, bo pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar M, to kurtkę mam w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest trafiony. Zobaczcie, tak wygląda ona z każdej strony. A jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 79,99. Moja kolejna propozycja to krótki płaszcz w kolorze szarym, ale jeśli ten kolor nie do końca Wam się podoba, to możecie go kupić jeszcze w kolorze czarnym. Mamy tu dwurzędowe zapięcie, płaszcz posiada również kieszenie. W środku mamy podszewkę w kolorze szarym, zaraz Wam pokażę. Tak wygląda. Na mnie widzicie płaszcz w rozmiarze M. Co prawda na stronie była podana informacja, że klienci ocenili, że rozmiarówka jest zawyżona, jednak w moim przypadku ta informacja się nie sprawdziła. Uważam, że płaszcz jest na mnie dobry, a jeśli chodzi o cenę, to kosztuje on 100 zł bez grosza i wykonany jest w 100% z poliestru. Teraz propozycja dla pań, które zdecydowanie kochają kolory, kurtka w kolorze różowym. Możecie ją również kupić w kolorze czerwonym. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Zapinana jest na zatrzaski w kolorze srebrnym. Mamy tu również kieszenie, także zapinane na zatrzaski. Kurtka posiada podszewkę.
Wykonana jest w 100% z poliamidu. Na mnie widzicie kurtkę w rozmiarze M i tak wygląda ona z każdej strony. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 59,99.
Moje ostatnie propozycje w dzisiejszym odcinku to spodnie dresowe i kardigan. Zacznę od spodni. Są to spodnie z wysokim stanem, z ozdobnymi troczkami. Posiadają również kieszenie. Mam je w rozmiarze L i dziewczyny, nie do końca podoba mi się, jak one wyglądają na mojej sylwetce, szczególnie tu z przodu. Zobaczcie, mam tu nadmiar materiału i nie do końca ładnie się właśnie tu układają. Zobaczcie, tak wyglądają z tyłu. W ich składzie mamy 67% bawełny i 33% poliestru i kosztują 40 zł bez grosza. Jeśli chodzi o kardigan, to jest on cieniutki. Jak widzicie, mamy tu okrągły dekolt, zapinany jest po całości na złote małe guziczki. W jego składzie mamy 12% wiskozy, 10% wełny, a reszta to poliester. Mam go w rozmiarze L. Możecie go kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych i zapłacicie za niego 39,99.
Jeśli szukacie takiego cienkiego, dopasowanego do sylwetki swetra, to również mam dla Was taką propozycję. Ten, który widzicie na mnie, możecie kupić w 5 wersjach kolorystycznych. Ja akurat wybrałam ten w kolorze różowym. Tak wygląda ten kolor i materiał z bliska. Mamy tu rękawy z takim delikatnym rozcięciem i jak widzicie, mamy tu również takie złote, małe, ozdobne guziki. Moim zdaniem wygląda to bardzo ładnie. Tak jak już wspomniałam, sweterek jest dopasowany do sylwetki. Tak wygląda z tyłu. W jego składzie mamy 70% wiskozy i 30% poliamidu. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje on 35,99. Spodnie w kolorze czarnym z wysokim stanem na gumce. Zobaczcie, tak wyglądają z bliska. Są one gładkie, nie mamy tu żadnych kieszeni. Są mocno dopasowane do sylwetki. Jeśli chodzi o nogawkę, to od kolan jest ona rozszerzana. Tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Przypominam, że mam 1,69 m wzrostu. Jeśli chodzi o skład, to wykonane są w 95% z poliestru i w 5% z elastanu. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztują 39,99. Jeśli chodzi o górę, to mam na sobie koszulkę z nadrukiem. Tak wygląda ten nadruk z bliska.
Koszulka wykonana jest z cienkiego materiału, więc jak widzicie prześwituje. W składzie mamy tu 100% bawełny. Mam na sobie koszulkę w rozmiarze M i tak wygląda z każdej strony. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 19,99. Mam na sobie już ostatnie propozycje w dzisiejszym odcinku i zacznę od spódnicy. Zamówiłam ją, bo widziałam, że szybko się wyprzedaje, więc pomyślałam, że może być ona fajna. Jest ona dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych, w kolorze czarnym i w kolorze różowym, który ja wybrałam. Po całości mamy tu guziki, ale te guziki służą jedynie dla ozdoby. Natomiast z przodu mamy tu również patki i tu również mamy guziki, ale te guziki są inne i te guziki są inne. Muszę Wam powiedzieć, że mi nie do końca to się podoba. Być może jest to kwestia gustu, no mi to po prostu nie leży. Zobaczcie, tak wygląda to z bliska. Jeśli chodzi o skład, to mamy tu 10% bawełny, a reszta to poliester i elastan. Spódnica nie posiada żadnego zapięcia, mamy tu jedynie w pasie gumkę. Tak wygląda ona z tyłu, tak wygląda jej długość przy moim wzroście. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje ona 39,99. Mam na sobie również koszulkę z ozdobnym printem z motywem myszki Miki. Jest ona wykonana w 100% z bawełny. Pokażę Wam, jak wygląda w całości. Tak wygląda nadruk. Pokażę Wam jeszcze z bliska. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M i zobaczcie, jest ona luźna. Tak wygląda z tyłu i zapłaciłam za nią 39,99. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Wam za oglądanie. Oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Linki do ubrań, które dzisiaj mierzyłyśmy, znajdziecie w opisie pod filmem. A dzisiaj już się z Wami żegnamy i do zobaczenia wkrótce. Pa!